Złom dobry, witam Was dwudziestego drugiego w sobotę, dwudziestego drugiego lipca, do końca miesiąca jeszcze tydzień i jeden dzień, czy dwa dni właściwie. Tydzień i dwa dni, tak, tydzień i dwa dni do końca miesiąca. Ja zostałem sam w domu, ale to nie będzie film pod tytułem Robert sam w domu. Właściwie to jest jeszcze Max, ze mną mój pies. Dzisiaj krótki filmik chciałem Wam nagrać, ponieważ zostałem zainspirowany przez kanał ten oto Pewex Recykling, nazwa tego kanału. Muszę pomału, żeby mi się kafusia dla Robusia nie wylała. O właśnie, Recykling. Pewex Recykling. Tą war- nazwę warto zapamiętać, ponieważ to kanał, który inspiruje drugich ludzi. Dobra kawusia. Otóż ostatnio, witam Was na tym kanale właśnie, otóż ostatnio dwa euro dałem pewnemu człowiekowi. Jest to na filmie pod tytułem, o jak fajnie zrobiło, w filmie z serii Coś, w ostatnim odcinku, o na tym właśnie, coś numer sześćdziesiąt siedem, być złomowym samotnikiem. Tam wydarzyła się sytuacja taka, że spotkałem człowieka, który poprosił mnie o grosz, więc ja mu dałem grosz, niewielki grosz, bo tylko dwa euro, co było tam komentowane później przez niektórych ludzi, a przecież to było moje dwa euro. Także, no i wiecie, co się stało? Stało się to, że ja mu dałem dwa euro, a moja żonka sobie dorabia na sprzątaniu, sprząta u kogoś raz w tygodniu, czy dwa razy, czy w dwóch miejscach. Jakoś tak, i w jednym miejscu, gdzie sprząta żonka moja, dostała podwyżkę. Także tak działa to, jeżeli komuś coś damy, sami też otrzymamy. I film ten będzie nosił tytuł Grosik niewielki dla Amelki, ponieważ Rafał z kanału Pewex Recykling wrzucił nowy film. Nowy film jest na kanale Pewex Recykling i obejrzymy sobie kawałek. Właściwie to tylko wiadomości z warsztatu i trzy kropki, taki jest tytuł tego filmu. Na kanale Pewex Recykling. Najnowszy film polecam Wam, obejrzyjcie. I tam właśnie wspomina Rafał o Amelce, która jest chora. Jest to dziewczynka, która jest chora i jej rodzice postanowili uruchomić zbiórkę na to, żeby po prostu przystosować mieszkanie do jej potrzeb. Właściwie tu łazienkę głównie chyba i tak dalej.
I ja, co ja zrobiłem? No ja mały grosik dla Amelki wpłaciłem, tak? Równowartość dwóch euro znowu podarowałem komuś i pod filmikiem tym będzie, o tu jest właśnie ta zbiórka, tu jest chyba Amelka i tata, są jeszcze inne zdjęcia i pod filmikiem moim będzie, będzie link do tej zbiórki, a możecie też wejść właśnie na kanał Pewex Recykling i tam na tym kanale pod najnowszym filmikiem też będzie link do tej zbiórki i będzie słów kilka od Rafała właśnie na temat, na temat wsparcia Amelki. A ja wpłaciłem dzisiaj grosz niewielki, no i polecam każdemu, kto ogląda ten filmik, aby też wsparł Amelkę jakimś działaniem, tak? Mam nadzieję, że mówię do ludzi, ludzi czynu, nie ludzi teorii, a ludzi czynu, tak? Bo czyn się liczy w tym wypadku, no i może nie jest to dużo, te dwa euro, ale jest to lepsze niż nic, tak? Także pod moim filmikiem będzie link do tej zbiórki, można tam wpłacić jakiś grosz, można coś wspomnieć na swoim kanale o tej akcji, można na kanale Peweksa coś wspomnieć, napisać komentarz i, i tak dalej. Także grosik niewielki dla Amelki. Polecam oczywiście mój ulubiony kanał Pewex Recykling. Dziś odbyliśmy z Rafałem długą rozmowę telefoniczną i naprawdę szanuję, szanuję takich twórców, którzy robią takie akcje, że na przykład chcą pomóc dziewczynce chorej, tak? Czy jej rodzicom. Także wszystkiego dobrego zawodowego. Polecam kanał Pewex Recykling, polecam kawkę sobie zrobić. Jest weekend, możemy się kawki napić spokojnie. I może ktoś płaci. Wpłacają głównie bogaci.